Po co biegaczowi trening na płotkach? Po pierwsze, aby poprawić ruchomość bioder, by potem Twój krok biegowy był ekonomiczniejszy. Po drugie, ćwiczymy tutaj technikę biegu, aby potem Twój krok biegowy był po prostu ładniejszy. I po trzecie, trening na płotkach to tak naprawdę siła biegowa, ponieważ ileś razy musisz podnieść tą nogę, aby pokonać płotek. W tym odcinku przedstawię Ci pięć ćwiczeń na płotkach.
W pierwszym ćwiczeniu przechodzimy przez płotki tyłem przez środek, ręce wyciągnięte przed siebie, aby unikać gibania się tułowia na boki. W kolejnym ćwiczeniu przechodzimy przez płotki przez środek okrakiem, ręce tutaj również wyciągnięte przed siebie. Kolejne ćwiczenie to tak zwany kankan, tutaj unikamy odchylania się tułowia do tyłu. W przedostatnim ćwiczeniu przechodzimy przez płotki przez środek bokiem, tułów wyciągnięty do góry. I w ostatnim ćwiczeniu przechodzimy przez płotki przez środek, połączenie nogi atakującej i zakrocznej.